Yo, witam! Witam, kurwa. Witam serdecznie.
Cały Team X śpiewa twoją nutę.
Widziałem to. Team X, widzowie, śpiewa moją nutę. Young Multi, nie wiem. Julia Żugaj mnie oznaczyła w Instastory. Widziałem to, polubiłem to Instastory. Ogólnie sobie wszedłem na tego Instagrama, tak z ciekawości, nie? Jej, w sensie na wiadomości. I kurwa odkryłem, że ja z Julią Żugaj pisałem w dwa tysiące szesnastym roku czy siedemnastym, dwa tysiące siedemnastym roku, że ona miała w moim klipie występować jako tancerka. A ja tak, co kurwa? Nic nie pamiętam. Ból dupy kurwa potężny, kim jest Y F L Clips i czemu kurwa masz tyle wyświetleń na moich streamach? Co to kurwa jest? Young Multi Wieniawa, Dagmara Szewczyk, kurwa osiemdziesiąt koła wyświetleń, kurwa. Na przykład, zamiast mu wypierdolić kanał, to może zatrudnijmy go na kanał Young Multi Live, żeby robił skróty streamów, a my się zajmiemy pojedynczymi reakcjami na przykład. Wiesz, o co chodzi? To by było git. Nowy Mata?
Wstałem jak co dzień rano, no i kurwa znów to samo. Pół Polski chce mnie pobić, pół Polski bije brawo. Płacze co drugi rodzic, bo trudno się pogodzić z tym, że pato raper nie chce zostać super nianią. Psy szczekają, ale robią to w kagańcu, a moja karawana jedzie dalej jak przez drive-thru. Ja i przyjaciele dzielimy to na cztery. Jestem multimilionerem, bo piliśmy za to w parku.
Powiedział Multi? To chyba o mnie, kurwa. Mata wie, że istnieje, daje lajka.
A ja słyszę tylko dźwięki hip-hopu na dziesiątym piętrze w bloku. Widzą we mnie Eminema i chcą, żebym był magikiem. Słyszą głos pokolenia i czekają na manifest. Piszą coś w D M-ach, a ja ciągle mam to w cipie. No bo wczoraj jadłem frytki z ketchupem, jutro zjem frytki z Travisem, ej.
Nie jem, nigdy nie jem frytek z keczupem w McDonaldzie. Zawsze jem na sucho. Nigdy nie użyłem chyba keczupu, tak szczerze. Są jedyne frytki, które jem bez keczupu zawsze.
Mam na imię Michał i bardzo kocham muzykę. Jeśli umrę dzisiaj, to spełniłem obietnicę, bo nie ma w Polsce skurwiela, co nie słyszał czterech liter. Pora podbić świat. Pora podbić świat. Pora podbić świat.
Ale głęboka nuta.
Czasem szesnaście godzin dziennie siedzę w studiu, no a czasem na kanapie, ale wstaję po południu i nie tyram na etacie, dlatego szanuję pracę, ty wylewasz macza laty, głupia pizdo. Jak to wbiłem w kwestię dziury ozonowej.
Macza latte, głupia p***. Czy tutaj została obrażona Maja Staśko? Jestem ciekaw, czy Maja Staśko coś napisała o tym na Twitterze, żeby zrobić z siebie ofiarę, kurwa, jak zawsze. Zaraz zobaczymy. Ktoś mnie obraża, Maja Staśko. Maja K. Staśko. Mata dołączył do grona moich hejterów! Wolę być głupią p***ą niż człowiekiem, który wyzywa kobiety od głupich pizd. Nie trzeba było długo czekać, kurwa. Ja Maję Staśko w jakimś stopniu szanuję za podejście do biznesu, bo kurwa, Naprawdę, robienie z siebie ofiary to jest chyba teraz najlepszy sposób na to, żeby kurwa głośno tobie, serio. Takim kurwa, żeby zrobić z siebie taki posąg, który każdy opluwa i kurwa trzeba jej współczuć całe życie. Maja Staśko przeprosiła solen, solennie i wielokrotnie za swoje jednostkowe zachowanie, które nie było spójne z jej wartościami. Mata pisze piosenkę, że Maja jest pizdą.
Dziewięć miesięcy pogu.
Tak! Cała piosenka jest o Mai Staśko napisana! Cała piosenka jest kurwa o Mai Staśko. To jest dla was hejt, ta? To jest dla was hejt, kurwa. Trzymaj się, Maju. Ciekawe jakbyście się zachowali, jakby was kurwa wy wyzywał ktoś ze sceny, abyście dostawali maile, że nie możecie przyjechać do pewnego miasta, bo was kurwa zadźgają na koncercie, kurwa. Nie, Mata nawinął kurwa, że jest głupią p***ą. O kurwa, męczennik. Nasz pato inteligent trochę się zużył, szuka więc nowego skandalu, by nadal istnieć. <laughs> Wy, wy kurwa nie macie pojęcia! Wy kurwa, wy kurwa nie macie pojęcia, o czym wy kurwa piszecie. Ten człowiek wrzuca sen numer o, o kurwa w nocy ma pół miliona w niecały kurwa dzień, a ty myślisz, że on potrzebuje Maję Staśko, która ma trzydzieści tysięcy obserwujących kurwa na Twitterze, żeby był o nim szum? Wy jesteście kurwa niepoważni! Ludzie, obudźcie się kurwa! Ten świat nie należy kurwa do was, jesteście w jakiejś bańce kurwa! Wy, wy, kurwa, ja nie wiem, wy udajecie? Czy nie udajecie? Bo ja nie rozumiem. I teraz będzie tak, przez tydzień będą posty tak. Znowu, znowu, znowu zostałam obrażona. Tu jest napis, tu jest, wiesz, yy, że wylewa matcha latte, nie? Matcha latte. A ona wyjęła burgera, więc pewnie bardziej chodziło o tych ludzi, co nagrywali na TikToku, że wylewają, a Maja Staśko już ma tak ego, kurwa, rozkurwane, że człowieku myśli, że, że, że świat wokół się kręci niej, nie? Że każdy na nią, kurwa, gada. I wykorzystuje moment, żeby zrobić z siebie, kurwa, męczennika największego. Nie wiem, to jest, kurwa, dla mnie hit sezonu, naprawdę. Najlepsze jest to, że pewnie, najlepsze jest to, że pewnie gdyby nie ten post, to każdy miał to w piździe, nikt by nawet tego nie zauważył. Nie wiem, to jest takie odklejenie. Nie rozumiem tego. Nie rozumiem, naprawdę. Jakby każdy popełnia błędy, nie? Każdy się potyka, ale Maja Staśko się tak potyka, kurwa, tak dwa razy tygodniowo minimum, nie?
Ludzie skaczą do rzeki, żeby wypić z nami łycha. My dalej tacy sami, gramy na jarani FIFA dwadzieścia dwa, zaraz będę miał w metryce. Mam na imię Michał.
No fajny tekst, ale nigdy tego nie puszczę, nie? Bo ja nie lubię takich piosenek. Dla mnie nu nuży mnie beat. Nuży mnie beat. Tekst fajny, ale ja jestem kurwa nowa generacja, nie słucham tekstu. Biała z soku, A U.
Kierowczyni z kanarczynią drą pizdy ja na gapę. Wielki koncert narodowy dla ojczyzny bierze w łapę. W dwuszeregu przeładuj broni, broń wartości. Zabij wrogów systemu, tu się robi to z miłości. Wymazać wszystko co tu nie trzyma poprawności. Zwiększą kontrolę A U, by dać nam więcej troski. To kolebka gamoniu, Cywilizacji jedności. Ojciec generał na koniu, a za nim tęczowe czołgi. Zakryjmy piersi dziewczynom, bo to obraza ludzkości. Zboczone dzieci chcą je potem ssać, brak świętości. Jezus był Polakiem, tak, gdyby Netflix był polski. Mały papież za kordonem żoliborskim. Niemowa raper dwóch płci, Grand Prix za całość twórczości. Jego rimowa Supreme, trzydzieści cztery klocki. Poza ironią brak słów, działajmy razem, bo znów ten, kto ma władzę, chce ci mówić, kim masz być tu i chuj.
Au! Nie nazwałbym tego rajem, pieniądze tu nie lecą z nieba. Nie. To co jest podłe w rodzicach, potem w dzieciaku dojrzewa. Dbajmy o siebie nawzajem, bo tu nie można liczyć na władzę. Dbajmy o siebie nawzajem, bo tu nie można liczyć na władzę. Nie nazwałbym tego rajem, pieniądze nie lecą
No i to jest dobry numer z przekazem.
z nieba. Nie. To co jest podłe w rodzicach, potem w dzieciaku dojrzewa. Dbajmy o siebie nawzajem, bo tu nie można liczyć na władzę. Dbajmy o siebie nawzajem, bo tu nie można liczyć na władzę.
Nie wiem, BIAŁAS kurwa, BIAŁAS dla mnie, jeśli chodzi o lirykę, to jest kurwa, nie wiem, on jest przejebany kurwa, nie? W sensie, jakby już nawet nie chodzi o samą lirykę, ale to jak on, to w jaki on sposób pisze teksty i potrafi zrobić, ym, dostarczyć te teksty, wiecie o co chodzi, że, że to nie jest, że on się jakby nie skupia tylko na liryce, ale też potrafi przekazać te wersy dobrze.
Mocny numer.
Taki delivery ma zajebiste i się dobrze tego słucha. No i k***a, no ja p***, no BIAŁAS jest prze, przejebany, mega. Czekaj, ja sobie jeszcze tą zwrotkę jego kurwa jeszcze raz muszę odpalić.
Hej! Nie nazwałbym tego rajem, pieniądze tu nie lecą z nieba. Nie. To co jest podłe w rodzicach, potem w dzieciaku dojrzewa. Dbajmy o siebie nawzajem, bo tu nie można liczyć na władzę. Dbajmy o siebie nawzajem, bo tu nie można liczyć na władzę. Hej! Polska to jebany burdel, Polska to jebany Polska to jebane chuj wie co. Politycy chcą poróżnić nas, ale kurwa im nie wyjdzie to. Jebać was, my chcemy jedynie spokojnie żyć, a nie kurwa cofać się w czasie, z domu na ulicy się bić. Nie mogę zagrać koncertu, a oglądam jakiś na T V P jeden. Dwa koła ludzi się bawi, a ja na kanapie sam wkurwiony siedzę. Albo polityczne wiece, brzydkie ryje bez maseczek. Wirus totalnie przestaje być groźny, jeżeli Bóg macie w opiece. Ej, a ich ma, wrogów nie. Potem wy w autobus, oni w A M G, ale wierzycie, że jesteście równi. Ta, i że ksiądz politykiem nie chodzą na kurwy. Proszę obudź się. Nie nazwałbym tego rajem, pieniądze tu nie lecą z nieba.
Nie no, zajebiste. Zajebiste, w sensie jakby kurwa, no BIAŁAS, nie wiem, BIAŁAS jest mega dobry. BIAŁAS jest mega dobry, naprawdę, on jest kurwa przejebanym raperem, jeśli chodzi o lirykę i w ogóle. Mega, mega. Dobra. Jest nowy WILIEXTREME? O kurwa, dwie minuty temu! Let's fucking go! Zobaczmy, dawno nie było.
Siema, w Poznaniu obok nieistniejącego już budynku na ulicy Spichrzowej trzydzieści siedem A stoi wielkie almette śmietankowe. <laughs> Co? Jesteśmy na Spichrzowej trzydzieści siedem A.
O kurwa!
To nie jest jakaś przeróbka wysłana przez użytkownika, tutaj mamy napisane Google, czyli to jest oficjalne zdjęcie wykonane, kiedy ten samochód tutaj przyjeżdżał.
Co jest?
Widzimy na każdym ujęciu.
<laughs> Słuchaj, to jest wielkie almette śmietankowe.
Kolejną ciekawostkę znajdziemy w Anglii i będzie to ten fenomenalnie
Ja p***e. O kurwa, jaka rampa! Przecież to jest raj dla skaterów, człowieku.
wybudowany budynek. Można by powiedzieć, że tak to się kończy, jak na placu budowy jest więcej litrów wody niż cementu, ale prawda jest taka, że wszystko tutaj
<laughs> Mork. Morka. Mork w tym mieszka, dlatego kurwa czasami tak wiesz, prze przerywa go.
jest w porządku. Ten budynek, tak bardzo jak wygląda na spierdolony, to on został wybudowany dokładnie zgodnie z założeniami. Pokażę wam, jak on wyglądał wcześniej.
Wiedzieliście, że serce...
Też wyglądał jak gówno. Widzimy niepomalowany,
<laughs> Ciekawostka z Anglii, Mork. No taka prawda.
powybijane szyby, możemy zakładać, że tam gdzieś tam żule się spawnują. No nie było tutaj zbyt wiele do stracenia, od lat ten budynek stał nieużywany i pewien artysta, Alex Cinyk, wpadł na pomysł, że mógłby przekształcić ten budynek w dzieło sztuki. Z tego co wyczytałem, to
W sumie to jak narodził się
Wow.
kosztowało to wszystko około sto tysięcy funtów.
pomysł płyty z szarym?
sto tysięcy funtów? Man, I'm dead.
Całkiem duży budżet, troszkę większy niż na przykład budżet od takiego kolesia, to też był artysta. On wziął, nasrał do puszki i powiedział, że to jest dzieło sztuki. Jedni
Gówno artysty.
robią budynki, inni robią gówno i to i to możemy nazwać sztuką, jakoś ten świat tak działa. W pewnym sensie w sumie nawet ja jestem artystą, robię gówno od wielu lat na YouTubie.
Mega.
Ten Alex Cinik to jest w ogóle specjalista od sprawiania, że jak ludzie rano idą przez miasto, to się zastanawiają, czy ktoś im czegoś nie dosypał do kawy. Bo na przykład tutaj jest kolejne jego dzieło, to jest budynek, który został całkowicie wykonany z wosku. Tak on wyglądał na początku. Tylko pod tym budynkiem zostało zamontowane ogrzewanie i z każdym kolejnym dniem ten wosk zaczynał się topić. I to, co początkowo wyglądało jak normalny budynek, to teraz to wygląda jak z jakiegoś koszmaru sennego.
O kurwa. Ej, zajebiste.
Ten budynek wytrzymał jakieś dwa miesiące. I widzimy już w tym drugim miesiącu to niewiele z niego zostało.
O kurwa.
Naprawdę kreatywny koleś. Tutaj możecie zobaczyć też inne jego dzieła. Tutaj mamy budynek, który został tak jakby wybudowany do góry nogami.
<laughs>
Tutaj mamy skrzynkę na listy, która jest zawiązana w supeł.
Ej, to zajebiste jest.
Jak doskonale widać, znajdujemy się w wesołym miasteczku. I to takim naprawdę wesołym miasteczku. Aż tutaj je szczęściem po prostu od tego miejsca.
O kurwa.
Jest to wesołe miasteczko w Prypeci, które oficjalnie nigdy ono nie zostało otwarte, dlatego że oni planowali je otworzyć pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, no a kilka dni wcześniej doszło do tej słynnej katastrofy w Czarnobylu. Cały Prypeć musiał zostać ewakuowany i nigdy oficjalnie przynajmniej to miasteczko nie funkcjonowało.
Damn.
Jest to z pewnością bardzo tajemnicze miejsce, powstało tutaj mnóstwo legend i teorii spiskowych.
Call of Duty cztery.
Przykładowo powiedziałem wcześniej, że oficjalnie to miasteczko nigdy nie zostało otwarte.
I tutaj jest nacisk na słowo oficjalnie, dlatego że są zdjęcia, które pokazują, że tam byli ludzie. I to nie tak, że oni po prostu przyszli sobie pooglądać, jak wygląda budowa tego miasteczka, tylko możecie nawet ich zobaczyć na Diabelskim Młynie, czyli to wesołe miasteczko przez jakiś czas funkcjonowało. Jest teoria, która mówi, że władze miasta otworzyły tymczasowo to miasteczko po to, żeby odwrócić uwagę mieszkańców od katastrofy, która się wydarzyła, żeby po prostu nie siać paniki. Nie wiem, czy to jest prawda, no ale wiem, że to jest naprawdę bardzo tajemnicze miejsce.
O kurwa.
I teraz wam to udowodnię.
Nie pierdol, nie pierdol, co to kurwa jest? Co to kurwa jest?
Co to kurwa jest? Jakiś mutant? Mutant, który poluje tutaj na turystów, ale boi się aparatu, bo może nie jest zbyt fotogeniczny. A może jest to po prostu jakaś osoba, która przyszła tutaj z kamerzystą i nie schowała się zbyt dobrze, kiedy on robił zdjęcie. Chodziłem tutaj po okolicy i próbowałem gdzieś znaleźć jeszcze tego mutanta. Może gdzieś tam kawałek tej koszuli by mu wystawał zza krzaka czy coś takiego. Nie udało mi się go nigdzie znaleźć, ale jak nie macie co robić, to w opisie jest link. Możecie sobie poprzeglądać te zdjęcia i może znajdziecie gdzieś tego mutanta. Przy okazji jeszcze taka ciekawostka, że w dwa tysiące siedemnastym roku Polacy przyjechali tutaj w odwiedziny i sprawili, że po raz pierwszy od dawna ten młyn ponownie zaczął się kręcić.
Польські туристи, яких досить багато у зоні відчудження. Відео з атракціоном виклав на своєму каналі в Ютубі Кшиштоф Гжибек.
<laughs> Ale jak kurwa?
Wyczytałem,
Krzysztof Grzybek.
że to podobno nie do końca tak było i to, że ten młyn się kręci, to jest trochę zasługa montażu wideo. Nie wiem, jaka jest prawda. Jak dla mnie to wygląda bardzo przekonująco. Przenosimy się na
Dzięki Jolczyk za dwa miesiące.
Słowację do niewielkiej wsi o nazwie Podskałka. Widzimy tutaj przy ulicy
Ej, to wygląda jak kurwa ujęcie z tego. Z... Jak to się nazywa? Z... Kurwa, jak się nazywa ten film? Nie, bo... Borat, Borat, jo, Borat, ta. <laughs>
jest mnóstwo ludzi. To wygląda tak, jakby oni dowiedzieli się, że auto będzie przyjeżdżać, robić zdjęcia, więc przyszli się pokazać. Ale wydaje mi się, że tutaj chodzi o coś więcej.
O kurwa.
Patrzcie, policja. Tam też policja i to jeszcze tak patrząc po stroju, to wydaje mi się, że to jest jakiś oddział specjalny. Tutaj jakiś gościu kameruje to, co się tutaj dzieje. Tutaj kolejny oddział policji.
Co jest kurwa?
Tam też policja. No wygląda na to, że tutaj coś grubego się wydarzyło i dlatego ci wszyscy ludzie przyszli się tutaj pokazać. Jakby miał obstawiać, to pewnie gdzieś tutaj w tej społeczności
Jakiś drug dealing pewnie.
znajduje się siedziba gangu albo jacyś przemytnicy.
No.
No i policja akurat zrobiła obławę w tego samego dnia, co auto Google'a przyjeżdżało zrobić zdjęcia.
No kurwa.
Próbowałem znaleźć w internecie jakieś rzeczy, które wydarzyły się w Podskałce w dwa tysiące dwunastym roku, ale nic nie znalazłem. Zresztą nawet wam pokażę. To jest dosłownie najbardziej konkretna rzecz, jaka mi wyskoczyła, jak wpisałem Podskałka.
Clap along if you feel room without a roof.
To jest wszystko, co wiem na ten temat. Widzicie tutaj wyspę, która sama w sobie...
O kurwa. O kurwa.
A na tym znajduje się jakiś koleś, który się najebał. No i tym istotnym odkryciem zakończymy dzisiejszy odcinek.
Nice.
Do zobaczenia w kolejnym.
Zajebiste.
Cześć!
Zajebiste.